Siemano, dzisiaj z innej perspektywy. Jadę zobaczyć. A, dobra, inaczej. Przy mojej miejscowości niedaleko powstaje największa farma wiatrowa w Polsce. Tak, cholera. Przy tej dziurze stalewskiej. Sobie wyobraźcie, to ja do kamery gadam, także nie wiem, jak to się nagra. Jadę zobaczyć poczynania prac. Jak coś, to zobaczycie, co się dzieje z tej kamerki. Także jedziemy. Tu jest teren dosyć górzysty. Ja jestem na Żuławach, a dalej już się zaczynają same górki. W stronę południa jak się jedzie oczywiście. I to jest droga z Żuławki Sztumskiej na Dzierzgoń. Możecie sobie zobaczyć w internetach, w mapach Google. I zaraz będą po prawej stronie wielkie wykopy. Jadę zobaczyć. Mamy tu atrakcję. Żuławska Kolej Ogrodowa jest na YouTubie. Możecie sobie zobaczyć, jak Wuwunio tu był. Żuławska Kolej Ogrodowa. O, tu po lewej. Także dziś zwiedzamy rejony. Jadę w Pomorskim. Ja mieszkam w Warmińsko-Mazurskim, ale patrząc u mnie z okna, to już jest Pomorskie. Tak, na końcu świata mieszkam. Na pograniczu. <laughs> Jeszcze kawałek. Wjeżdżamy do miejscowości Budzisz i tu się zaczyna rycie. Ogólnie nazywa to się farma wiatrowa Jasna, bo jest blisko miejscowość Jasna też w województwie pomorskim. No i po prawej widać koparki. Tu jest w prawo taka wielką drogę tu ryją. Nie wiem, czy będzie widać z kamerki. No ale nie będę przecież przekręcał jej teraz. O. I tu w prawo, no nie pokażę wam, chyba że następnym razem przyjadę z kamerą. Wielkie wykopy, robienie dróg. Jedziemy dalej. Bo nie tylko w tym miejscu tu będą stały wiatraki, a cała inwestycja ma być do marca 2020 zrobiona. Na całej gminie Dzierzgoń, jak się nie mylę, 37 wiatraków, z czego nie wiem jaka część, ale dużo będzie 180-metrowych i 200-metrowe nawet się pojawią. Prawdopodobnie, to sobie wyobraźcie, jakie potężne to będą skrzydła. No, jedziemy dalej. Jesteśmy w Budziszu. W kierunku na miejscowość Jasna.
Nawet nie wiem, czy to się nagra. Dobrze z głosem z samochodu. <laughs> Ale co tam? Węgiel Budzisz, węgiel Budzisz. Minęliśmy firmę z węglem. Z wunglem się u nas jeszcze wunglem pali. O, ale tu ktoś kocmoli ładnie. Ho, ho! Koniec Budzisza, lecimy dalej. Ja nie mogę z tych ekologów, co tam, ale piszą, że wiecie, stawia się wiatraki i oj, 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 co się będzie działo? Wyobraźcie sobie, jakie to kolosy będą stały. Ale jak widzicie, tu jest taki teren podgórkowaty. Ja zaraz się zatrzymam i zdejmę kamerkę, to wam pokażę mniej więcej, co tu też się wyczynia przed miejscowością Jasna. O, chyba wam nie pokażę. Bo tutaj kładzono kabel, który idzie właśnie z tej całej farmy wiatrowej przez Pomorskie, Warmińsko-Mazurskie i chyba dalej będzie podłączone w województwie pomorskim, jak się nie mylę. No nic. Chciałem pokazać, nie pokażę. Ale ogólnie w stronę Dzierzgonia też są takie wielkie wykopy. Jak zaczną stawiać te wiatraki, to może coś jeszcze nagram. Tylko że wtedy wezmę kamerkę. A najlepiej to jakby sobie bym wziął pasażera, który mi to będzie nagrywał, bo wiecie, kierować i nagrywać to można zrobić dzwona. Pojedziemy jeszcze do Jasnej na górkę. Może tam coś ryją.
Bo nie pamiętam dokładnie, czy tu też gdzieś wyryte jest. A nie, wydaje mi się, że za Jasną, jak się jedzie na Bongard. Nie, nie wydaje, tylko na pewno. I tam też te farmy wiatrowe stawiają. Także niedługo grudzień, no do marca im za dużo czasu nie zostało. Najwięcej to wiadomo, przygotować drogi, żeby dowieźć te wiatraki, konkret ubić te drogi, bo naprawdę te drogi to są potężne, te co oni robią. Ale to w następnym odcinku wam pokażę. Mówię tak lepiej, z normalnej kamery, bo tylko widzicie tyle, co kamerka pokazuje i nadal krzywo jedzie. <laughs> Krzywo jest ustawione. No. Tu po prawej stronie stał taki potężny maszt, troszeczkę dalej, kupę lat, i to właśnie był maszt, który sprawdzał te wiatry całe. Czy nadaje się tutaj postawić, czy nada się postawić tą farmę całą wiatrową. A zobaczcie, jakie to są widoki. Na Żuławy Elbląskie. Dobra, wracam do domu. Jak ktoś interesuje kogoś taki temacik, to dajcie znać. O czym popogadać, co nakręcić. Bo to, że kanał Stalewiak to nie tylko o roślinach, bo tak większość ludzi oczywiście na tym kanale... Kurde, co ja mam z tą kamerą? Myśli, że ten kanał jest tylko o roślinach. Ale też czasem wrzucę coś innego. To wracam do domciu. Na razie. Jeszcze taki szybki kawałek dogram, zobaczcie. Tu jest przekop między moją wiochą a Żuławką Sztumską. Tu będzie kabel leciał zapewne. Zobaczcie, jak tu jest, ile tu wody jest, w ogóle niski poziom. O, same piachy, wiadomo, Żuławy. Mówiłem o tym w filmie nieraz. No krzaki akurat, ale o. Potężne wykopaliska i woda. Tak to wygląda. I z tej strony parzyści, znaczy górki już w stronę tam Dzierzgonia. Tak to wygląda.